Teraz, moi drodzy, wsłuchujemy się w Słowo Boże i na początek wysłuchajmy lekcji z Nowego Testamentu zapisanej w liście apostoła Pawła do Efezjan w pierwszym rozdziale od piętnastego do dwudziestego trzeciego wersetu.
Dlatego i ja, gdy usłyszałem o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości do wszystkich świętych, nie przestaję dziękować za was i pamiętać o was w swych modlitwach. Niech Bóg naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, da wam ducha mądrości i objawienia w poznawaniu Go, pełne światła oczy serca, abyście widzieli, czym jest nadzieja, do jakiej was wezwał, czym jest bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i jak wspaniały jest ogrom Jego mocy względem nas, wierzących, według działania siły Jego potęgi. Tą właśnie mocą działał w Chrystusie, gdy wskrzesił Go z martwych i, posta- i posadził po swojej prawicy w niebiosach, ponad wszelką zwierzchnością, władzą, mocą i panowaniem, ponad wszelkim imieniem, wzywanym nie tylko w obecnym świecie, ale i w przyszłym. Wszystko też poddał pod Jego stopy, a Jego ustanowił nade wszystko głową Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią tego, który wszystko doskonale wypełnia. Amen.
Amen. Przed czytaniem Ewangelii powstańmy, zaśpiewamy wszyscy sercami Pokój, pokój.
I wsłuchajmy się w słowa Ewangelii według słów świętego Mateusza z trzeciego rozdziału od trzynastego do siedemnastego wersetu.
Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, aby się dać ochrzcić przez niego. Ale Jan odmówił mu, mówiąc: ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? A Jezus odpowiadając, rzekł do niego: ustąp teraz, albowiem godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, wnet wystąpił z wody i oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, który zstąpił w postaci gołębicy i spoczął na nim. I oto rozległ się głos z nieba: ten jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Tak mówi nasz Zbawiciel: kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki. Amen.
Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi, teraz i po wieki wieków. Dobry Boże, dzięki Tobie składamy za Twoje słowo. Spraw, aby to słowo dotarło do serc naszych przez Jezusa Chrystusa. Amen. Spocznijmy. Bracia i siostry, cieszę się bardzo, że po raz kolejny mogę gościć w Ełku. Dziękuję pastorostwu Zuberom za zaproszenie, bo dzisiejsza niedziela jest szczególną niedzielą. Jest to niedziela radości, ponieważ ochrzciliśmy chwilę temu Piotra, a także przyjęliśmy do zboru Huberta. I to jest wielkie święto, ponieważ Bóg mówi w swoim słowie, że choćby jedna osoba się nawróciła, to w niebie będzie wesele, w niebie będzie radość. I dzisiaj wierzymy, że Bóg razem z nami, będąc tutaj obecny w swoim Duchu Świętym, cieszy się, że my możemy wspólnie radować się obecnością Piotrusia, a także obecnością brata Huberta, który jest razem z nami, bo to jest święto. To jest święto dla całego Kościoła, a przede wszystkim Bóg, patrząc na nas, wierzę, że również się raduje. Dzisiaj, jak zauważyliście, przybyłem sam, bez mojej małżonki tym razem, która bardzo serdecznie pozdrawia i e, już tęskni do kolejnego przyjazdu. Mam nadzieję, e, kiedy znowu będziemy mogli się spotkać. E, kiedy przyjechałem wczoraj, no widziałem już tą piękną zieleń, to piękne ełckie jezioro, piękne wasze ulice, wszystko takie pachnące, odnowione. Tutaj aż się chce mieszkać w tym Ełku. Tutaj aż się chce mieszkać, gdyby nie tylko ten biegun zimna, o którym tak często słyszymy gdzieś tam w prognozach pogody. Gdyby tą temperaturę przenieść z innego miejsca właśnie tutaj do Ełku, ale wierzę, że dla was, siostry i bracia, to jest właściwe miejsce i też właściwa temperatura. Ale do rzeczy. Chrześcijaństwo ulega w likwidacji w stopniu, w jakim w zapomnienie popada chrzest, stwierdza lakonicznie jeden z autorów Bisset. Samo słowo chrześcijanin wywodzi się od imienia Chrystusa, którego wszczepieni zostajemy nie inaczej jak właśnie przez chrzest. I jak zauważyliście dzisiaj, Kościół posłuszny nakazowi Chrystusa ma iść i czynić uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak jak dzisiaj to uczyniliśmy w przypadku Piotra, tak jak również przyjmowaliśmy Huberta jako pełnoprawnego członka tego zboru. Zgodnie z deklaracją y, Sakrament Chrztu znakiem jedności, podpisaną przez zwierzchników sześciu kościołów chrześcijańskich dwudziestego trzeciego stycznia dwutysięcznego roku, chrzest jest, posłuchajcie, chrzest jest wyjściem z niewoli, wprowadza w nowe przymierze, jest znakiem nowego życia w Chrystusie, obmyciem z grzechu, jest także przyobleczeniem się w Chrystusa, a również zwróconą do Boga prośbą o dobre sumienie. Tak więc chrzest jest znakiem przynależności do Chrystusa. Takie publiczne wyznanie wiary i przystąpienie do zboru jest również znakiem dla Kościoła, dla świata, że nie boję się, nie wstydzę się, nie mam z tym problemu i chcę, żeby Chrystus rzeczywiście był moim Panem i Zbawicielem.
Przez chrzest, przez przystąpienie wprowadzani zostajemy do Kościoła. Dziecko, w tym przypadku Piotr, staje się niepełnoprawnym, jednak też już członkiem tego zboru. On, chociaż ma niespełna cztery latka, jest już członkiem tego zboru. Ale przede wszystkim chrzest ma być początkiem jego nowego życia w Chrystusie. I głównie rodzicom, a także w szczególnych przypadkach rodzicom chrzestnym stawiane są pewne wymagania moralne, a także doktrynalne. I my, dorośli, mamy tą świadomość, że bierzemy na siebie pewną odpowiedzialność. W przypadku, kiedy ktoś przystępuje do zboru, jest już osobą świadomą, jest już, już osobą dorosłą, sam decyduje o tym, jak będzie wyglądało życie, ale od tego momentu ma to również być życie z Jezusem Chrystusem. I dzisiaj czytaliśmy w tym fragmencie z Ewangelii, że przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, aby dać się ochrzcić. Kochani, z Jordanem, scenę nad Jordanem relacjonują wszyscy ewangeliści synoptyczni. Tak mówimy synoptyczni, kiedy myślimy o Ewangelii Mateusza, Łukasza i Marka. Z Jordanem związanych jest wiele zdarzeń opisanych na kartach zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu. Nad brzegiem Jordanu Eliasz w wozie ognistym został zabrany do Boga. Naaman, generał, został obmyty w Jordanie siedem razy i został uzdrowiony. I wreszcie tam też nad brzegiem Jordanu działał właśnie Jan Chrzciciel, do którego przychodzi Jezus. Do którego przychodzi Jezus i mówi, że chciał zostać również ochrzczony. Kochani, Jordan stał się zatem rzeką chrztu chrześcijańskiego. Każdy chrzest staje się jakby takim zanurzeniem w Jordanie, jakby takim wynurzeniem później z tego Jordanu i jak powiada Słowo Boże, wtedy wszystko staje się nowe. Po czterdziestu dniach spędzonych na pustyni Jezus rozpoczyna swoją służbę, przychodząc nad Jordan do Jana.
Gdy żydowscy kapłani obejmowali swój urząd, byli obmywani wodą. Gdy nasz wielki arcykapłan Jezus rozpoczynał swoje wielkie dzieło, dla dokonania którego przyszedł na świat, również publicznie został ochrzczony. Tak ważne jest, by publicznie wyrażać swoją wiarę, by mówić, by składać świadectwo, by być świadectwem dla tego świata. Dzisiaj bardzo często ludzie mówią, ja wierzę gdzieś głęboko w swoim sercu, ale po co mam gdzieś publicznie to okazywać? Po co mam chodzić do kościoła, uczestniczyć w nabożeństwach? Bóg oczekuje od nas, że będziemy częścią społeczności, że tak jak dzisiaj usłyszeliśmy, my jesteśmy Kościołem. Nie te mury, nie te nawet najpiękniejsze ściany, czy sprzęt, instrumenty, cokolwiek, ale ja i ty, siostro i bracie, my jesteśmy Kościołem. I my ten Kościół stanowimy. I Bóg oczekuje od nas, abyśmy publicznie wyznawali naszą wiarę. Abyśmy nie bali i nie wstydzili się tego. Zawsze gdziekolwiek się udasz, z kimkolwiek rozmawiasz, składasz świadectwo swej wiary. Wpływ, jaki wywierasz na innych, jest niczym twój cień, który zawsze ci towarzyszy. Ludzie, których spotykasz, nie pozostają obojętni na twoje słowa i czyny. Spraw, aby twój wpływ na innych zbliżał ich do Boga. Zbliżał ich do Boga. Kiedyś zapytano Mahatmę Gandhiego, dlaczego nie został chrześcijaninem, co, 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 co mu się nie zgadza w chrześcijaństwie. Wtedy Mahatma Gandhi zamyślił się, podniósł głowę i powiedział: gdyby nie chrześcijanie, sam zostałbym chrześcijaninem. Jakie przykre słowa musiały paść. Gdyby nie chrześcijanie. Siostry i bracia, jak wygląda moje życie? Jak wygląda Twoje życie? Jakie świadectwo składamy jako ochrzczeni? Bo my jako ludzie wierzący mamy być tymi, którzy ułatwiają innym zbliżanie się, uwierzenie w Boga. Czy postawa Twojego życia, czy to, co mówisz, jak żyjesz, sprawia, że innych zachęcasz do tego, by podążali Bożą drogą? Czy ludzi, czy ludzie, którzy patrzą na Twoje życie, mogą utwierdzić się w wierze?
Jakże chciałbym, by ludzie, którzy patrzą, jak ja żyję, byli utwierdzani w wierze. Czy również takie jest w tobie pragnienie? Bo nie piękne słowa. Ja mógłbym tutaj nawet teraz siedzieć pół godziny, przepraszam, stać pół godziny i mówić, i mówić, i mówić bez przerwy, ale kiedy byście zobaczyli, jak wygląda moje życie, jak nie stosuję się do tego, to byście powiedzieli nie, my nie chcemy go już więcej słuchać. My nie chcemy takich mów. My chcemy widzieć, jak on żyje. I dzisiaj świat potrzebuje takich świadków. Dzisiaj potrzebuje Chrystus, Bóg potrzebuje autentycznych świadków Ewangelii. Jezus przeszedł około dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, ktoś to zbadał, z Galilei do, nad rzekę Jordan, aby dać się ochrzcić Janowi. Wskazuje to na rangę i znaczenie chrztu. Jest na pewno ważną wskazówką dla dzisiejszych naśladowców Chrystusa. Kapitalną pracę wykonał Jan Chrzciciel. Jego świadectwo nie tylko wzywało grzeszników do pokuty, ale też zachęcało do tego, by pójść za Chrystusem. Widzimy, że Pan Jezus otaczał ogromnym szacunkiem tą tradycję. Bo tak na początku to była tradycja. On sam powiedział, że nie przyszedł niczego zmieniać. Ja niczego nie chcę zmieniać. Ale powiedział, że On chce wypełnić to wszystko, co zapisane jest w Słowie Bożym. I z chrztem Janowym wiązało się wezwanie do upamiętania i odpuszczenia grzechów. A przez to Jezus wykonał dzieło, do którego, pokon-, do, do, do którego wezwał go Ojciec. Dlatego Jan w swoim zdziwieniu i zakłopotaniu powiada: to ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty do mnie przychodzisz? Zaraz jednak usłyszał te stanowcze słowa: ustąp teraz, należy się wypełnić całą sprawiedliwość. Należy się wypełnić to, co zostało zapisane w Słowie Bożym. Siostry i bracia, temu zdarzeniu towarzyszą szczególne, uroczyste okoliczności. Bóg Syn, objawiony w ciele, zostaje ochrzczony. Wyobraźcie sobie to. Bóg zostaje ochrzczony. Bóg Duch wstępuje na niego w postaci gołębicy. I wreszcie Bóg Ojciec przemawia głosem z nieba, objawia się Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Ten głos z nieba mówi: oto Syn mój umiłowany, Jego słuchajcie. I tak jak na początku cała Trójca powiedziała: uczyńmy człowieka, tak teraz cała Trójca powiada: zbawmy człowieka.
Tam, nad brzegami Jordanu, rozpoczyna się dzieło zbawienia. Jezus musiał podejść do Jordanu, by stać się jednym z nas. Tam rozpoczęło się Jego ofiarowanie. I myślę, że każdy z nas, każdy z nas, który został już ochrzczony albo będzie jeszcze ochrzczony, musi przyjść do tego, musi przyjść nad Jordan. Musi odnaleźć swoje miejsce przy boku Chrystusa. Musi zostać obmytym, by tam spotkać Mesjasza. Mój ulubiony autor książek Rick Warren kiedyś napisał tak: Zostałeś stworzony przez Boga i dla Boga. I dopóki tego nie zrozumiesz, twoje życie nigdy nie nabierze sensu. Bóg stał się człowiekiem, abyś ty, człowieku, mógł zrozumieć Boga. Jaka będzie nasza odpowiedź? Czy taka, jak była, jaka była reakcja Heroda? Nienawiść, chęć zabicia, obojętność? A może uwielbienie i oddanie swojego życia właśnie Jemu? Chrześcijaństwo, siostry i bracia, to także umiejętność dokonywania wyborów. My także dzisiaj musieliśmy dokonać wyboru. Czy wstać rano, przygotować się i pójść do kościoła, czy być może zostać w domu, bo chmury na niebie, bo mam wiele innych ważnych, ciekawych spraw przed sobą. Każdego dnia i każdej chwili dokonujemy wyborów. Chciałbym zachęcić każdego z nas, abyśmy zawsze byli gotowi decydować się na Chrystusa, bo chrzest to dopiero początek, drodzy rodzice, tak jak wiecie. Całe życie to wypełnianie treścią tego, co wydarzyło się dzisiaj. Chrzest w przypadku Jezusa to też w jakimś sensie był początek. Epilog dokonał się na Golgocie i w niedzielę Zmartwychwstania. I chciałbym życzyć każdemu z nas, nie tylko rodzicom Piotra, nie tylko bratu Hubertowi, ale każdemu z nas, który jest dzisiaj tutaj obecny na tym nabożeństwie, aby każde serce mogło wyznać i powiedzieć: Pan mój i Bóg mój, nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Tego życzę sobie i każdemu z was. Przyjmijmy teraz życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc i myśli naszych w Jezusie Chrystusie. Amen.
Śpiewajmy teraz hymn, bierzcie chleb, niech on też Otwiera nasze serca na Komunię Świętą.